Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszej części opowiemy sobie o ogrzewaniu akwarium dla bojownika oraz tym, jak bardzo ważne jest, jak bardzo ważna jest temperatura właśnie dla tej ryby. W filmie na temat jak opiekować się bojownikiem powiedziałem kilka informacji na ten temat. Ten film znajdziesz poniżej w opisie tego, tego filmu. Natomiast dzisiaj chciałbym troszeczkę rozszerzyć ten temat, ponieważ myślę, że warto, abyście wiedzieli więcej szczegółów na ten temat. Ok, więc jak wiecie, bojownik pochodzi z Azji. Sam wiem coś na ten temat, ponieważ mieszkam tu na co dzień i sam dokładnie wiem, jak przyzwyczaiłem się do tej temperatury. Szczerze mówiąc, jestem trochę jak te moje bojowniki, bo gdy wracam do Polski, bardzo ciężko jest mi się ogrzać i ciężko jest mi przyzwyczaić się po prostu do obniżonej temperatury. Tutaj praktycznie nigdy temperatura nie spada mocno. Z mojej obserwacji zauważyłem, że już gdy w nocy temperatura spada poniżej dwudziestu sześciu stopni, a takich nocy chyba były dwie w ciągu ostatnich trzech miesięcy, ja już dosłownie odczuwałem to na własnej skórze, że temperatura na zewnątrz jest naprawdę niska i czułem delikatny chłód. Także możecie wyobrazić sobie, co czuje ryba, której ciało znacznie szybciej się wychładza i nie do końca sama potrafi się ogrzewać, tak jak ssaki. Dlatego też tak bardzo ważna jest temperatura, którą, którą musimy utrzymywać w akwarium. Najniższa w mojej ocenie temperatura dla tej ryby to dwadzieścia sześć stopni. Oczywiście możemy trzymać bojownika nawet i w dwudziestu pięciu stopniach, ale w tym przypadku znacznie zwiększamy prawdopodobieństwo chorób, przeziębionego labiryntu oraz występowania pleśniawek czy ospy. Znacznie spowal-, znacznie spowalniamy też metabolizm, ryba jest gorzej wybarwiona, mniej chętna do rozmnażania, rzadziej buduje gniazdo i jest po prostu, najkrócej mówiąc, mniej aktywna. Najniższa temperatura w mojej ocenie to dwadzieścia sześć stopni, aczkolwiek taka optymalna to dwadzieścia siedem. W mojej ocenie nie przekraczałbym temperatury dwadzieścia osiem powyżej dwudziestu dziewięciu stopni, dlatego że gdy ewentualnie pojawi się jakaś choroba w akwarium, mamy bufor temperatury, którą możemy po prostu podnieść po to, aby wspomóc lec-, wspomóc leczenie ryby. Jeżeli chodzi o ogrzewanie, mamy kilka możliwości ogrzewania akwarium. Pierwsza możliwość to taka, w której ogrzewamy, tak jak u nas, nasz sklep lub niektórzy ludzie, którzy mają showroomy, akw-, czyli takie pomieszczenia wypełnione całymi akwariami. E, Z reguły większość z tych osób ogrzewa całe pomieszczenia, ponieważ wychodzi to po prostu taniej i bardziej bezpiecznie. No ale to wiadomo, wtedy musi być już dużo tych zbiorników i musimy ogrzać całe pomieszczenie. Dla wszystkich osób, które mają jedno, dwa, pięć, sześć akwariów, raczej polecam ogrzewanie miejscowe, czyli docelowe konkretnych zbiorników.
I tutaj metody są następujące. Pierwsza z nich to jest po prostu najprostsza, szczerze mówiąc w mojej ocenie chyba taka najbardziej popularna i najbardziej sprawdzona. Jest to po prostu grzałka z termostatem. Link do takiej grzałki poniżej tego filmu. Tutaj zdjęcie takiej grzałki. Grzałka jest mała, zajmuje mało miejsca, ma fajny bufor temperatury, ponieważ ona tam ma te, ten przedział temperatury między siedemnaście a trzydzieści chyba pięć stopni, z tego co dobrze pamiętam. Także w razie czego możemy podnieść tą temperaturę. Grzałki tego typu jak właśnie ta, ta grzałka z termostatem, są to grzałki bezobsługowe. Po prostu wkładamy do gniazdka, podłączamy do prądu, ustawiamy temperaturę na termostacie, która znajduje się na główce grzałki na dwadzieścia siedem stopni i ta grzałka po prostu robi za nas całą robotę. Ona pilnuje tej temperatury. W momencie, gdy temperatura spada poniżej dwudziestu siedmiu stopni, grzałka się załącza, dogrzewa do dwudziestu siedmiu stopni, a następnie wyłącza się, aby nie przegrzać wody. E, jedyna sytuacja, w której musimy odłączyć grzałkę, jest to moment podmiany wody. Proszę pamiętajcie o tym, że w takiej sytuacji należy wyłączyć grzałkę z prądu, dlatego że jeżeli zlejecie wodę z akwarium i będziecie dolewać ponownie, szkło, z którego zbudowana jest grzałka, będzie przegrzane, zimna woda, e, dojdzie do, do, że tak powiem, tego bardzo mocno rozgrzanego szkła i dojdzie do rozprężenia, dojdzie do po prostu pęknięcia tej grzałki i uszkodzenia takiego mechanicznego. Także ten moment wylewania wody oczywiście wyłączamy grzałkę, natomiast w momencie, gdy zawsze woda jest w akwarium, po prostu grzałka sama się włącza i wyłącza i tą temperaturę za nas pilnuje i za nas ją utrzymuje. Kolejną metodą, czyli drugą taką wewnętrzną można powiedzieć, jest mata grzewcza, czyli mata grzewcza, którą w-, y, kładziemy pod akwarium. No i ta mata grzewcza, ona również bardzo często ją trzeba, z tego co pamiętam, już podłączyć do osobnego termostatu, czyli, czyli trzeba dokupić termostat. Jeżeli się mylę, jeżeli są takie maty już z termostatem, to napiszcie w komentarzu poniżej, bo nie spotkałem się z czymś takim, ale być może już ktoś coś takiego stworzył, także nie chcę nikogo wprowadzać w błąd. Te maty, wiadomo, ciepło zawsze idzie do góry, tak jak mamy ciepło podłogowe w mieszkaniach, tak ta mata działa na dokładnie takiej samej zasadzie. Po prostu podnosi tą temperaturę do góry i ciepło idzie do góry i woda również się ogrzewa. Także plus tego jest taki, że nie widać tego, tej maty grzewczej. Ja osobiście powiem szczerze, nigdy z tej metody nie korzystałem. Nie mówię, że jest zła, natomiast jakoś tak jestem przekonany do tego, że No jednak grzałka, która ma jakąś tam diodę i ja po prostu przechodząc obok akwarium widzę, że czasem ta dioda się pali, a czasem się nie pali, to mam prawie stuprocentową pewność, że prawdopodobnie grzałka działa i nawet nie muszę patrzeć za bardzo na termometr, ponieważ widzę, że ta grzałka się włącza i wyłącza. To jest dla mnie informacja, że prawdopodobnie temperatura jest ok, natomiast podczas podmian wody, gdy wyłączam grzałkę, jeszcze zawsze patrzę na termometr, czy wszystko gra. Oczywiście mówię o sytuacjach, w których miałem akwarium w Polsce, no bo tutaj nie używam żadnych grzałek, nie używam klimatyzacji, ponieważ lubię ciepło. Tutaj nawet Tajowie się dziwią, że oni czasami nie wytrzymują gdzieś tam. W naszym sklepie w Tajlandii jest bardzo gorąco i ta pani, która ze mną pracuje, Pum, tak się nazywa, Pum, która ze mną pracuje, ona czasem widzę, że po prostu wymięka w tym upale, a ja po prostu lubię ciepło i, i, i nie muszę, nie muszę po prostu używać klimatyzacji. A mówię o tym dlatego, że jeżeli na przykład masz w domu ciepło, ale w nocy otwierasz okno, albo kiedyś tam otwierasz okno, to tą grzałkę warto mieć. Jeżeli używasz klimatyzacji w swoim mieszkaniu, biurze, czy też jakimś tam gabinecie, również pamiętaj o tym, aby taką grzałkę mieć. Tutaj może powiem taką krótką historię. Jakiś czas temu właśnie pewna pani, która prowadzi gabinet stomatologiczny, przyszła do nas, kupiła, kupiła od nas ryby, no i zresztą pozdrawiam serdecznie. I była taka sytuacja, że w ogóle tak się zagadaliśmy, zapomnieliśmy o tym, żeby wydać tej pani grzałki, no i po trzech dniach no, skończyło się tak, że no, ryby się podziębiły. Ta pani do nas zadzwoniła, czy, czy myśmy nie zapomnieli przypadkiem o grzałkach. Okazało się, że, no, że rzeczywiście i ta pani, i my żeśmy zapomnieli. I, i po prostu te grzałki oczywiście ta pani przyjechała odebrać, podłączyła. Natomiast to jest przykład na to, że wystarczy kilka dni chłodnej wody i po prostu te ryby tej tak zimnej wody, tam typu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, nie tolerują, a tam właśnie była klimatyzacja, która miała za zadanie schładzać. Co ciekawe, akwarium bardzo fajnie sprawdza się w takim gabinecie stomatologicznym, gdzie ludzie właśnie siedzą, oczekują no, na wizytę, na jakieś tam borowanie, stresują się przy tym, a to akwarium i te ryby działają uspokajająco i taką informację właśnie otrzymałem od tej pani, także cieszę się, że możemy pomóc i że możemy rozładować emocje osób, które czekają na, na wizytę u stomatologa. Ale wracając do tematu, tak jak powiedziałem, jest to druga metoda, czyli możemy zastosować matę grzewczą, e, druga w sensie takiego ogrzewania wewnętrznego, ale trzecia ogólna.
No i chyba to tyle, jeżeli chodzi o takie, o, o takie metody, które mi przychodzą do głowy, czyli mamy tak: ogrzewanie pomieszczenia, yy, grzałka z termostatem i mata grzewcza. To są trzy takie najbardziej popularne metody. Yy, oczywiście zamiast maty grzewczej można zastosować kabel grzewczy. Jeżeli mamy tych akwariów więcej w ciągu, to możemy zastosować kabel grzewczy. Natomiast często zdarza się z tym kablem tak, to już wiem, z, że tak powiem, z opowieści niektórych osób, które są naszymi klientami, że jak gdzieś tam mają bardzo dużo tych zbiorników i te kable mają rozłożone, to gdzieś tam akwarium bliżej okna już ma dwa stopnie chłodniejszą wodę niż to akwarium, które ma na środku. Jest trudno utrzymać idealną temperaturę we wszystkich zbiornikach. No i oczywiście jest potężny problem, gdy musimy podnieść temperaturę w konkretnym zbiorniku. Dlatego też ja jestem zwolennikiem tej tradycyjnej metody. Uważam, że najlepszą metodą jest po prostu ogrzewanie grzałką z termostatem. Jeszcze raz pokażę tutaj zdjęcie, link poniżej. I to jest po prostu, to jest po prostu chyba najbezpieczniejsza metoda na ogrzewanie akwarium. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że w tym filmie wyjaśniłem wszystko. Jeżeli o czymś zapomniałem i masz jakieś pytania, śmiało pisz poniżej w komentarzu, na pewno odpowiem. I, i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć!